Mit numer cztery. Im większy, tym lepszy. Witajcie w kolejnym odcinku serii o mitach dotyczących klimatyzacji. Dziś obalimy czwarty mit. Im większy klimatyzator, tym lepszy. To jak z butami. Czy kupujesz kilka rozmiarów większe, bo myślisz, że będą wygodniejsze? Oczywiście, że nie. Tak samo jest z klimatyzatorami. Większy nie zawsze znaczy lepszy. Źle dobrany klimatyzator będzie działał nieefektywnie, co prowadzi do wysokich rachunków za prąd i szybkiego zużycia sprzętu. To jakby próbować ugotować małe opakowanie makaronu w basenie. To po prostu nie ma sensu. Pamiętajcie, rozmiar ma znaczenie, ale tylko wtedy, gdy jest odpowiedni. Podsumowując, nie dajcie się zwieść mitom. Wybierzcie klimatyzator odpowiedni do Waszych potrzeb i cieszcie się komfortowym chłodem bez zbędnych rozczarowań. Jeśli macie jakieś pytania lub inne mity dotyczące klimatyzacji, jestem do Waszej dyspozycji. Do zobaczenia, cześć!